Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym Gadżetowie. Chcę Wam bardzo, ale to bardzo podziękować za to, że pod ostatnim odcinkiem wbiliśmy aż 27 tysięcy łapek, czyli jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Mam nadzieję, że na tym odcinku również dobijemy podobnej liczby. Jeśli jeszcze jakimś cudem nie widzieliście poprzednich odcinków, to wszystkie linki są podane w opisie oraz w outrze będzie anotacja do poprzedniego odcinka. W tym filmie nie za bardzo będą linki do konkretnych rzeczy, które pojawiły się na Gadżetowie, ale będą dokładne nazwy i to, gdzie można je wyszukać, że tak powiem. Chcę Wam jeszcze wspomnieć o tym, że ostatnio, jak widzieliście, były jakieś problemy z gadżetowem. Nie do końca byłam pewna, czy ten odcinek wyjdzie, czy też nie. I chcę Was poinformować, że po prostu czasami będą takie sytuacje, że odcinka nie będzie z powodu tego, że wszystkie rzeczy do mnie nie dotarły. I to było dla mnie naprawdę bardzo mega smutne, bo nie chcę, żebyście mnie obwiniali przez coś, na co nie mam wpływu, bo jeśli ktoś mi czegoś nie wysłał, to nie jest to moja wina, tylko tej osoby, która to wysyłała, więc chciałabym Was poinformować, że pamiętajcie, że jeśli gadżetowa nie będzie, to jest to spowodowane jakimś czynnikiem wyższym, a nie z powodu tego, że na przykład mi się nie chciało, bo mi się zawsze bardzo, bardzo chce. I właśnie do tego też chcę nawiązać, ponieważ wiele osób się pyta na przykład, o, coś tam się stało, coś tam się nie stało, bo on o tym nie wiedział. Słuchajcie, o wszystkim, naprawdę o wszystkim informuję Was na Snapie. Ja jestem na Snapie praktycznie codziennie, codziennie wstawiam Wam jakieś snapy, informuję Was o czymś, pokazuję, co dostałam, jakie mam paczki. Mówię Wam naprawdę o wielu, wielu rzeczach, dlatego chcę Was bardzo serdecznie zaprosić, żebyście właśnie obserwowali mnie na Snapie, ponieważ tam są naprawdę wszystkie informacje, tam Wam pokazuję jakieś takie naprawdę rzeczy, które są dla mnie ważne, a o których troszkę dziwnie jest pisać na Facebooku, gdzie jest bardziej ogólnie, tym bardziej, że na dzisiejszym odcinku jest rozdanie i jedna rzecz jest właśnie do wygrania. Ten konkurs jest organizowany przez Snapa, więc jeśli właśnie chcecie wziąć udział i wygrać tą właśnie oto rzecz, którą pokażę Wam za chwilę, to musicie obserwować Snapa i tam będzie wszystko wyjaśnione, co trzeba zrobić, żeby wygrać. Nagadałam się, nagadałam się, więc teraz możemy przejść już do odcinka. I dzisiaj mamy tematykę troszkę taką do spania, wypoczynkową, no nie wiem jak to nazwać, ale mam nadzieję, że Wam się spodoba, więc zaczynajmy odcinek. Na początku zaczniemy od czegoś, co na pewno większość z Was ma w swoich domach, ale może nie macie tego w takiej fajnej formie. Mowa tutaj o termoforze. Wiecie, jeszcze jakiś czas temu termofor kojarzył mi się z chorobą, a teraz jest prawie codziennie ze mną w łóżku. <laughs> Hehe. Dla tych, co nie wiedzą, do czego to służy, jest to pojemnik, który wypełniamy gorącą wodą, a następnie możemy ogrzeć się nim miejscowo w danych częściach naszego ciała. Szukałam dla Was jakiegoś fajnego w internecie i mam taki z futrzanym niebieskim pokrowcem, który ma uroczą cekinową gwiazdkę. Instrukcja obsługi jest bardzo prosta. Gorącą wodę wlewamy do 2/3 termoforu, a następnie przyciskamy go do siebie tak, by wypuścić z niego zbędne powietrze. Teraz możemy ogrzać się z naszym futrzanym przyjacielem. Ale z termoforem, a nie kotem. Ja na przykład wkładam go wcześniej pod kołdrę tak, by była ciepła, kiedy pod nią wskoczę. Idealne rozwiązanie dla tych, którzy cenią sobie ciepło. Ocena to 5 na 5. Kolejna rzecz nie jest dosłownie do łóżka, ale na pewno Wam się przyda. Mam dla Was cieplutkie kapciuszki. Teraz naprawdę dużo rodzajów jest w tych bardziej młodzieżowych sieciówkach. Ja skusiłam się na takie, które chyba miały być jako króliczki. Są bardzo mięciutkie i nawet nie wiecie, jak fajnie się w nich chodzi, kiedy jest się na boso. A do tego są mega urocze. Niestety te kapcie są na zastępstwo za takie, które dzięki podłączeniu przez kabel USB nagrzewają się. Jednak wyszło tak, że idą one do mnie z Chin i niestety nie dotarły na czas, więc zapraszam Was na mojego fanpage'a, gdzie pojawi się o nich film z recenzją, gdy już do mnie dotrą. Ale pomimo tego, te, które Wam dzisiaj pokazuję, są bardzo fajne i polecam, ponieważ nie jest to duży wydatek, a naprawdę umilą Wam czas spędzony w domku, zwłaszcza w piżamce. Ocena 5 na 5. Wiele razy pewnie widzieliście takie opaski na filmach. Sama byłam mega ciekawa, czy przyjemnie się z tym śpi, a teraz Wy też możecie sprawdzić to ze mną. Ale po kolei. Pierwsza jest niby stylizowana na owieczkę, chociaż ja tutaj owieczki nie widzę. Jednak ma ona wyszyte śpiące oczka i uroczą różową kokardkę. Z tyłu za to ma czarny materiał i musicie przyznać, że wyglądam w niej naprawdę słodko. Druga za to jest jako panda. Biały materiał to polar, a czarny to filc. Ta opaska jest właśnie specjalnie dla Was. Wybrałam chyba najładniejszą wersję, bo w serduszka. Jeśli chcecie wygrać taką oto opaskę, to zapraszam Was na mojego snapa, gdzie są wszystkie informacje na temat tego, jak ją zdobyć. Tylko pamiętajcie, że snapy na My Story są tylko przez 24 godziny i w tym przypadku jest naliczany czas od momentu wstawienia tego filmu. Podsumowując, jest to idealny gadżet dla tych, którzy lubią robić sobie popołudniową drzemkę lub też macie tendencję do spania w pociągach czy też samolocie. Oceniam na 5 na 5, tylko pamiętajcie, by nie spać w makijażu. To teraz jedyna rzecz, na której troszkę się zawiodłam, czyli projektor gwiazd. Wiem, że to nie kosztowało wiele, bo zaledwie 8 zł, ale spodziewałam się przynajmniej troszkę lepszej jakości wykonania. Ale mniejsza z tym, bo po ciemku i tak nic nie widać. W zestawie mamy sam projektor, kabel, przez który możemy go zasilać, przy pomocy komputera czy też powerbanku, ale jakby co, działa też na zwykłych bateriach. Mamy również plastikową nakładkę z gwiazdkami oraz obręcz do jej zamocowania. Projektor ma dwa przyciski. Jeden jest od kolorowych świateł, a drugi od białej diody. Tak więc mamy trzy tryby. Kolorowy migający, biały świecący cały czas lub też możemy po prostu je połączyć. Ogólnie średnio wyglądają te gwiazdy na nagraniu, ale na żywo wygląda to całkiem nieźle. Dzięki tej zabawce po pierwsze możemy ładnie oświetlić nasz pokój gwiazdkami, a po drugie za kilka złotych mamy prowizoryczną dyskotekę. Jeśli jednak nie za bardzo gwiazdy do Was przemawiają, to są jeszcze inne wersje, na przykład z serduszkami i takie tam. Ja jakoś miałam co do tego sprzętu większe oczekiwania, ale spełnia swoją rolę. Przyznaję 3,5 na 5. I jak zwykle na koniec coś, co chyba przykuło Waszą największą uwagę, czyli jednoczęściowa piżama w kształcie zwierzaka, znana jako kigurumi. Już dawno, dawno temu widzieliście, że mam taką piżamę, która jest Stitchem, ale specjalnie na gadżetowo zaopatrzyłam się w jednorożca. Ten model akurat ma wiele elementów, ponieważ ma wyszyte oczy, ma również wystający ryjek, uszy i najważniejszy róg. Z tyłu za to mamy skrzydełka i długi ogon. Piżama jest z bardzo milutkiego materiału i jest zapinana na guziki. Na rękawach i nogawkach mamy ściągacze, a nawet mamy kieszenie, więc jest full wypas. Pytania, które najczęściej mi zadajecie na temat tych piżam, to czy wygodnie się w tym śpi. Powiem Wam tak, że mi się śpi wygodnie, ale pewnie znajdą się tacy, którym będzie przeszkadzać na przykład ogon. Drugie pytanie to jak ja w tym chodzę do łazienki? Otóż słuchajcie, z tyłu mamy zamek, który wystarczy po prostu rozpiąć, kiedy mamy ochotę załatwić swoje potrzeby i tyle, cała filozofia. Jeśli zastanawiacie się nad kupnem takiej piżamy, to z całego serduszka Wam polecam. Ja jestem w nich okropnie zakochana i idealnie sprawdzają się na prezenty. Oczywiście przyznaję 5 na 5. Jeśli jeszcze nie oglądaliście poprzednich odcinków, a interesują Was inne przydatne akcesoria do spania, to polecam odcinek pierwszy, gdzie pokazywałam świecące poduszki dla tych, którzy boją się ciemności, i trzeci, gdzie pokazywałam również bajeranckie poduszki. Tak więc to wszystko, co przygotowałam dla Was na ten odcinek. Jeśli Wam się podobało, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem, żeby zmotywować mnie do kolejnego filmu. No i może dobijemy podobnej liczby jak na przykład 27 tysięcy łapek w górę. Udostępniajcie w opór znajomym ten film, ponieważ gadżety są naprawdę fajne i może im się też przydadzą. Koniecznie napiszcie w komentarzu, która rzecz podobała Wam się najbardziej i którą z chęcią byście na przykład kupili czy też używali. Wpadajcie na Facebooka, gdzie już jak wspominałam, będzie można zobaczyć filmik o tych kapciach podgrzewanych, kiedy już do mnie dotrą. Na Instagrama, gdzie oczywiście jest masa super fajnych zdjęć, spoilerków i też sonda dotycząca Najfajniejsze rzeczy z tego gadżetowa. I też Snapchata po to, żeby obserwować to, co robię na co dzień i co jest ważne, jeśli chcecie być prawdziwymi gadżeciarzami. Ale najważniejsze to pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, bo jeśli subskrybujecie kanał, to należycie do naszej wielkiej rodziny i nasza rodzina wtedy jest coraz, coraz większa. Przypominam standardowo, że jeśli macie jakieś rzeczy, sugestie, pomysły, co chcielibyście pokazać na odcinku lub też sami chcecie pokazać swój produkt, to wtedy piszcie do mnie na maila, który jest podany tutaj oraz w opisie. Tak więc to tyle i my widzimy się już za 2 tygodnie w kolejnym gadżetowy i pa pa! No zrób sobie ze mną zdjęcie! O Jezu! Jaki to jest wredny kot. Pokaż się. No ty nagrywasz mnie, a nie sufit.
Na suficie nic nie widać.
No ale i tak masz to pokazać.
Czy nic nie widać? Jest czarno.
No. Naprawdę?
No.
Bo nie możesz jakoś pokombinować?
Mm-mm.